Czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na poniedziałek wielkanocny lekcję wyjętą z dziejów apostolskich. W one dni Piotr, stojąc pośród rzeszy, rzekł: Mężowie, bracia, wiecie, że stało się słowo po całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan, jak Jezus z Nazaretu, którego Pan namaścił Duchem Świętym i mocą, przeszedł czyniąc dobrze i uzdrawiając uciśnionych przez szatana, bo Bóg był z nim. A my jesteśmy świadkami tego wszystkiego, co On uczynił w krainie żydowskiej i w Jerozolimie. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie, ale Bóg wskrzesił go dnia trzeciego i dozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale upatrzonym przez Boga świadkom, to jest nam, którzyśmy z nim jedli i pili po jego zmartwychwstaniu. I rozkazał nam, abyśmy głosili ludowi i świadczyli, że On jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. O nim świadczą wszyscy prorocy, że ci wszyscy, którzy weń wierzą, dostępują odpuszczenia grzechów przez imię Jego. I Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu dwaj z uczniów Jezusa tegoż dnia szli do miasteczka zwanego Emaus, które oddalone było o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem, i rozmawiając z sobą o wszystkim, co się wydarzyło. I stało się, podczas gdy rozmawiali i wzajemnie się pytali, że sam Jezus, przybliżywszy się, szedł z nimi, a oczy ich były przesłonięte, aby go nie poznali. I rzekł do nich: cóż to za rozmowy, które idąc prowadzicie między sobą i jesteście smutni? A odpowiadając jeden z nich imieniem Kleofas rzekł do niego: czyżeż ty sam przychodniem, przechodniem w Jerozolimie, że nie wiesz, co się w niej w tych dniach stało? A on im rzekł: co? I powiedzieli mu o Jezusie Nazareńskim, który był prorokiem, potężnym w czynie i w mowie wobec Boga i całego ludu, i jak go przedniejsi kapłani i przełożeni nasi wydali na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że On miał odkupić Izraela. I teraz po tym wszystkim jest już dzisiaj trzeci dzień od czasu, jak się to stało. Ale i niektóre z naszych niewiast przeraziły nas. Były bowiem przed świtaniem u grobu i nie znalazłszy jego ciała, przyszły mówiąc, że nawet miały widzenie aniołów, którzy powiadają, że on żyje.
I poszli byli niektórzy z naszych do grobu i tak znaleźli, jako im powiadały niewiasty, ale jego samego nie znaleźli. A on rzekł do nich: o głupi i serca leniwego ku wierzeniu temu wszystkiemu, co mówili prorocy. Czyż nie potrzeba było, aby Chrystus cierpiał i tak wszedł do chwały swojej? I począwszy od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim we wszystkich pismach. I przybliżyli się do miasteczka, do którego szli, a on okazywał, jakoby dalej iść miał. I przymusili go, mówiąc: zostań z nami, bo ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. I wszedł z nimi. I stało się, gdy zasiadł z nimi przy stole, że wziął chleb, błogosławił, łamał i podawał im. I otworzyły się oczy ich i poznali go, ale on zniknął sprzed oczu ich. I mówili między sobą: czyż serce nasze nie pałało w nas, gdy mówił w drodze i pisma nam wyjaśniał? I powstawszy tejże godziny wrócili do Jeruzalem i znaleźli zgromadzonych jedenastu i tych, którzy z nim byli, mówiących, iż wstał Pan prawdziwie i ukazał się Szymonowi. A oni opowiadali, co się stało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wczorajszy dzień jest zbyt ważny, żeby mógł tak szybko minąć. Dlatego Kościół Święty jeszcze raz w poniedziałek przypomina nam ten dzień. Albowiem fragment dzisiejszej Ewangelii właśnie dotyczy niedzieli Zmartwychwstania, tak naprawdę wieczoru Zmartwychwstania Chrystusa. Tak jak wczoraj już żeśmy mówili, apostołowie i uczniowie byli przerażeni. A ci dwaj uczniowie dodatkowo się przerazili, bo nagle kobiety wracają, mówią, ciała nie ma, był Piotr i Jan w grobie, ciała Chrystusa nie ma. Kobiety jeszcze coś opowiadają o jakichś aniołach, które mówią, że Chrystus żyje. No nie wiedzieli, co się stało, co się dzieje i co będzie dalej. I prosty mechanizm człowieka, który i w nas czasami działa, i zadziałał w nich. Ucieczka.
Ucieczka tak naprawdę, jak się okazuje, przed Bożym planem zbawienia. Chociaż doskonale znali Torę, doskonale znali Pismo Święte. Pan Jezus wielokrotnie to, co mówił i to, co czynił, obrazował Stary Testament. Nabywali ci uczniowie przekonania, że Jezus jest Mesjaszem. Widzieli przecież Jego cuda. Widzieli, jak wskrzeszał umarłych, jak uzdrawiał chorych. Widzieli wielkie rzeszy, rzesze i tłumy, które chodzą za Chrystusem. Słuchając Go, czuli, że mówi z mocą, nie jak zwykły prorok, ale ktoś więcej, jak Bóg. W trakcie przecież pada wyznanie Piotra. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Rozpoznaje jeden z apostołów, święty Piotr, w Chrystusie w końcu Boga. Nie tylko jakiegoś wielkiego przywódcę, największego spośród proroków, wielkiego bohatera narodowego, wielkiego bohatera powstania, jak chcieli wtedy Izraelici, żeby w końcu wygonić z terytorium swojego kraju Rzymian. Ale właśnie święty Piotr rozpozna, rozpoznaje w Chrystusie Boga. I kochani, ta prawda przypominana jest nam podczas każdej mszy świętej, kiedy kapłan odczytuje ostatnią Ewangelię. I przypomina o tym, że ta prawda nie pochodzi z człowieka, ani z męża, ani z ciała, ani z krwi, ale z ducha. Bóg objawia tę prawdę. Ale kochani, ci uczniowie jeszcze za bardzo chyba dali się ponieść swoim cielesnym obawom. I to jest, kochani, nauczka dla nas. Pada tu takie przejmujące zdanie, kiedy przychodzi, podchodzi do podróżników Pan Jezus, do Kleofasa i drugiego ucznia i mówi: dlaczego jesteście tacy smutni? O czym to tak rozmawiacie tak gorliwie? No jak to? To ty nie wiesz, co się stało? To chyba tu przechodniem jesteś pielgrzymiem, pielgrzymem, przecież cała Jerozolima tym żyje. Cała huczy od tego, co się stało. Że nasi przywódcy ukrzyżowali największego z proroków. A myśmy się spodziewali, że to On uwolni Izraela. A myśmy się spodziewali. Kochani, I taka postawa czasami też towarzyszy ludziom wierzącym. Jesteśmy blisko Pana Jezusa, tak jak uczniowie chodzimy za Nim, słuchamy Go, przyjmujemy sakramenty, a kiedy pojawi się na naszej drodze coś nie tak, to mamy nieraz żal. A myśmy się spodziewali, że jak ja będę robił pierwsze piątki miesiąca, to mi cegłówka na głowę nie spadnie. Może spaść. I różne rzeczy mogą się wydarzyć, bo nie zapominajmy, że mamy wrogów i to mnóstwo. Kiedyś podczas egzorcyzmów jeden z egzorcystów zapytał, ilu was jest? A diabeł odpowiedział krótko: gdybyście mogli nas zobaczyć, widzielibyście tylko ciemność. Dlatego, kochani, nie dziwmy się, że czasami te Boże plany, które Pan Bóg ściele przed nami, ażeby nam było łatwiej do nieba iść, one się czasami krzyżują, czasami się podkopują, czasami upadamy i ulegamy tym właśnie niestety popędom i żądzom, które spotkały dzisiaj uczniów. No bo jest to trochę absurdalne, no widząc to wszystko, co Pan Jezus robił, nawet są kobiety, ciała nie ma, są aniołowie, a oni z lęku uciekają z Jerozolimy. Uciekają. Wbrew jakby logice tak naprawdę. Ale mechanizm taki niestety, kochani, jest. Bo nieraz my też sobie wyobrażamy pewne rzeczy. Chcielibyśmy, żeby nasze życie wyglądało tak, jak my sobie zaplanujemy. Że jestem młodym mężczyzną, poznam piękną kobietę, będziemy mieli kilkoro dzieci, wybudujemy dom, kupimy wspaniały samochód, zdobędziemy bardzo dobrze płatną pracę i będziemy żyli długo i szczęśliwie. I człowiek nieraz żyje wyobrażeniami o swoim życiu i dąży do realizacji swoich wyobrażeń o życiu, nie zauważając, że to Pan Bóg ma plan na nasze życie. Bo Panu Bogu nie tyle zależy naszym, na naszym szczęściu, bo zależy, ale wie, że ważniejsze jest szczęście wieczne. Pan Bóg będzie chciał robić wszystko, żebyśmy trafili do nieba. Nawet kosztem tego, że nigdy nie dorobimy się szybkiego samochodu ani domu.
Czasami może tak być. I dlatego, kochani, dzisiejszy dzień i dzisiejsza Ewangelia i ten obraz Kościoła, który się rodzi na naszych oczach, pokazuje nam, i niech to będzie taki podstawowy morał i taka nauka dla nas wszystkich, żebyśmy się kurczowo nie trzymali swoich wyobrażeń o życiu, bo spotka nas zawód. Tak jak spotkał ten zawód właśnie tych uczniów. Oni byli zawiedzeni, zdruzgotani. Ich wizja o przyszłości Izraela, ich wizja o nich samych, kim oni będą jako uczniowie Jezusa, kiedy Pan Jezus poderwie miecze i wezwie do powstania przeciw Rzymianom, legła w gruzach. My jako katolicy, osoby wierzące, jesteśmy nie od tego, żeby najpierw realizować swoją wizję, ale realizować Boży plan. I dlatego podstawową modlitwą, którą powinniśmy kierować do Pana Boga, to jest właśnie to, abyśmy wsłuchiwali się właśnie w Bożą wolę. Nie moja, ale Twoja wola niech się stanie, mówi Pan Jezus w ogrodzie oliwnym. Nie moja, ale Twoja. A więc każdy katolik powinien szukać najpierw Bożej woli. Nawet kiedy dzieje się coś źle, coś nie tak, tak jak no w wielkiej tragedii znaleźli się ci uczniowie i apostołowie Pana Jezusa. Nie wiedzieli, co tym myśleć. I wzorem tutaj jest Maryja, która nie zwątpiła, bo ona już niejedno przeżyła. Ona już się zetknęła nieraz z twardym i trudnym życiem. Bo ten tak naprawdę plan zbawienia był trudny i dla Maryi, i dla Józefa. I trudno się zaczął dla apostołów. I trudny był przez całe ich życie. Bo przypominam, że każdy z nich, za wyjątkiem tylko świętego Jana, oddaje swoje życie w śmierci męczeńskiej za Chrystusa. Czy poszło coś nie tak, że zabito wszystkich apostołów? Nie. Taki był Boży plan. I oni go zrealizowali od początku do końca, nie oglądając się na swoje szczęście, nie oglądając się na swoje wyobrażenia i plany. Oni nie wiedzieli, co będzie jutro, dlatego Pan Jezus mówi, nie troszczcie się zbytnio o jutro. Mówię zbytnio, nie w ogóle, bo są tacy, którzy w ogóle się nie troszczą. Trzeba się troszczyć, ale zbytnio. Bo mamy realizować Boży plan. Trzeba słuchać. Panie Boże, czego Ty ode mnie chcesz? Czego oczekujesz? Jak mam postąpić w tej sytuacji? Ja wiem, że mi wygodnie byłoby tak, ale sumienie podpowiada mi nie, że, że nie powinienem iść w tą stronę. Proszę, powiedz mi.
A nawet wtedy, kiedy dzieje się coś nie tak, kiedy nie mogę zrealizować jakichś planów życiowych czy, czy czegokolwiek, szukajmy najpierw Bożego planu, bo właśnie od tego jesteśmy i za to, kochani, będziemy nagrodzeni, że będziemy służyć Panu Bogu, bo jesteśmy Jego sługami i chcemy służyć Panu Bogu. Dlatego, kochani, niech dzi-, dzisiejsi uczniowie uciekający do Emaus, niech ci uczniowie, którzy poczuli się zawiedzeni tym, że nie poszło tak, jak sobie to wyobrażali, będą dla nas, no można powiedzieć, taką nauką, taką nauczką, abyśmy właśnie najpierw szukali Bożej woli i Bożego planu. I na koniec bardzo ważna wskazówka, bo nie jest tak łatwo wcale odnaleźć Bożą wolę. Nie zawsze jest to proste, wiedzieć, czego Pan Bóg od nas chce. Kiedy poznali ci uczniowie Pana Jezusa? Podczas łamaniu chleba. Pan Jezus uczynił dokładnie to, co uczynił na ostatniej wieczerzy. Wziął chleb, błogosławił i podawał im. Wtedy spadły łuski z ich oczu i zobaczyli Chrystusa. I pomimo tego, że było ciemno i że było późno, w te pędy spakowali się i z powrotem wrócili bez lęku, bez obaw do Jerozolimy, do, do apostołów. I to jest, kochani, nauka dla nas. Jeżeli nie wiesz, jakie plany ma względem ciebie Pan Bóg, dlaczego taki, a nie inny krzyż ciebie spotkał, niesiesz ten krzyż po to, żeby chwała Boża się objawiła. I trzeba go nieść, nawet jeżeli czasami nam on uwiera. Ale żeby łatwiej było go nieść, żebyśmy łatwiej w tym krzyżu mogli odnaleźć Pana Jezusa, trzeba często, najczęściej, jak tylko możemy, uczestniczyć we mszy świętej, przyjmować Komunię Świętą. Wtedy dopiero będziemy mogli rozpoznać w swoim życiu Pana Jezusa. I wtedy już nie będzie lęków i obaw, wtedy z radością będziemy mogli podjąć swoje życie, ucałować swój krzyż i iść dalej. I mniej nam on będzie już on uwierał. I tego życzę wszystkim wam i sobie tego życzę, abyśmy zawsze w życiu kierowali się tylko większą chwałą Boga, nie oglądali się na siebie, ale oglądali się najpierw na to, czego Pan Bóg od nas oczekuje, czego Pan Bóg od nas chce. I życzę też tego i sobie, i wam, abyśmy potrafili akceptować te przeciwności losu i te krzyże, i te plany zbawienia względem każdego z nas, bo są inne, w taki sposób, jaki Pan Bóg dla nas je przewidział. I życzę wam tego, abyście pokochali to, co Pan Bóg wam przewidział, wiedząc, że to jest najlepsza, może nawet nieraz jedyna droga, żebyśmy się nie potępili, ale zbawili.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.